Dzisiaj, w momencie, kiedy nasi widzowie i słuchacze słuchają tego videopodcastu, rozpoczyna się mundial, czyli Mistrzostwa Świata w piłce nożnej i nie mogłem sobie nie pozwolić na to, żeby właśnie nie zaprosić pana dzisiaj na to spotkanie, bo jest pan wielkim fanem piłki nożnej, co nie jest, myślę, zaskoczeniem dla nikogo, kto pana zna, czy to dla studentów, czy dla też rolników. Niech mi pan powie, panie profesorze, jakie są pana typy, jeżeli chodzi o mistrza świata?
Znaczy powiem tak, bardzo życzyłbym sobie, aby Mistrzostwo Świata zdobyła drużyna, która gra piękną, finezyjną piłkę. Jestem fanem Brazylii, jestem fanem Hiszpanii. Ten futbol nie do końca może taki niemiecki na przykład, czy angielski, siłowy albo włoski.
Albo włoski.
Tak, ja lubię finezję, lubię, że jeżeli coś się dzieje na boisku, będę kibicował Hiszpanii tak naprawdę. Chociaż w rankingach ostatnio Hiszpania troszeczkę dołuje, ale będę kibicował Hiszpanii i o ile się nie mylę, za tydzień chyba w drugim meczu Hiszpania spotyka się z Niemcami i to będzie taki pierwszy test, w którym miejscu jest drużyna hiszpańska. Zobaczymy, jak to się potoczy. No, sam jestem ciekaw, aczkoolwiek jest to składowa bardzo wielu zdarzeń, które mogą wystąpić, także trudno, tak,
Tym bardziej termin, prawda? Bo to pierwsze takie mistrzostwa, które są w tym terminie rozgrywane.
trudno jednoznacznie się odnieść, ale tak jak powiedziałem, piłka finezyjna to jest to.
Zobaczymy. Też zadam na końcu panu pytanie o to, gdzie my zajdziemy jako Polska, ale to dla widzów, którzy są ciekawi, niech poczekają do samego końca tego podcastu. Tam troszeczkę pan otworzy się, jakie ma pan wizję co do naszej reprezentacji.
Cały odcinek odsłuchasz na kanałach e-pole na platformach YouTube, Spotify, Google Podcast oraz Apple Podcast.